Witajcie! Dzień dobry, witam Was, jest środa dziewiętnasta, a więc jesteście u wujka Czarka w kanale A nuż się uda. Dzisiaj jesteśmy w nowym miejscu, to jest studio telewizji T V N w Warszawie. Tak, wpuszczono nas tu do studia z green screenem. Green screen to jest takie miejsce, zresztą zaraz Wam opowiem, gdzie można sobie w tle puścić co się chce. <laughs> No tak. Wpuścili nas tutaj za darmo. Nie wiem dlaczego, no bo albo, albo to mają dobre serce, albo są bardzo bogatą telewizją. Albo jedno i drugie. Albo jest jeszcze trzecia możliwość, że jak kanał będzie popularny dzięki wam, to dopiero nas policzą. Tak czy inaczej, zaczynamy. I teraz zobaczcie, wujek jest w studio, w zawodowym studio, tak wygląda, o, tak wygląda zawodowe studio, gdzie się robi na przykład różne rzeczy, programy informacyjne na przykład wyglądają, kiedyś wyglądały, teraz już są jakieś, mają telebimy swoje, wiesz, czyste stoły w T V N mają. I, a to tak mniej więcej wygląda tak, że jest zielona ściana, bo na zielonej ścianie, to się nazywa green screen, możesz rzucić wszystko. Dlatego artysta nie może mieć zielonych kolorków, bo wtedy by się zlał ze ścianą. Jakby puścili na przykład tam jakieś zdjęcie za mną, no to wtedy to zdjęcie by przeze mnie przenikało. To się nazywa green screen. Tam możesz sobie zrobić tło, jakie chcesz. I my wam pokażemy, jak to działa. I tak nie powinno się kręcić filmów ani programów. To jest za wygodnie. W filmie, jak masz za wygodnie, to ci wsadzają tu w tyłek takie, takie te drewniane skrzyneczki. O, i siedzisz tak. I wtedy czujesz napięcie, no i nie kłamiesz. Jak tak się siedzi, tak to musi siedzieć biskup w kościele. No ale też zasypia wtedy. To jest bardzo niewygodna pozycja, musimy coś z tym zmienić. No dobra, można kawę wypić. Chociaż w moim wieku to wszystko jedno. Dobra, gramy. Dzisiejszy odcinek jest odcinkiem specyficznym, ponieważ bardzo wielu z was chce być na moim miejscu, chce być aktorem, aktorką, jak zwał, tak zwał. W każdym razie, może celebrytą, nie wiem, bo to się wszystkim miesza. W każdym razie chce wykonywać zawód aktora. Powiem wam, że to nie jest takie proste. Chociaż kanałów telewizyjnych w tej chwili na świecie jest mnóstwo, jest internet, jest YouTube, więc każdy próbuje być aktorem. Niektórym się bardzo fajnie to udaje, a niektórym mniej fajnie. Tak czy inaczej mam mnóstwo pytań dotyczących aktorstwa i spróbuję wam dzisiaj na te pytania szczerze, no, czasami z przymrużeniem oka, a czasami złośliwie odpowiedzieć. Ok? Pierwsze pytanie. Jak można ćwiczyć umiejętności aktorskie samemu w domu? No i tutaj to pytanie to, to są, ma dwie płaszczyzny, bo umiejętności aktorskie są dramatyczne, czyli to jak mówisz, co mówisz, komu mówisz, czyli interpretacja tekstu, a są też umiejętności aktorskie inne. Jak grasz w filmach akcji, no to dobrze, żebyś był wysportowany. No i umiał przewrót w przód przynajmniej, albo przewrót w tył, albo jedno i drugie.
Tak samo jest z piosenkarzami. Są piosenkarki, które wychodzą i tylko śpiewają, się nie ruszają, a jest taka Madonna, która robi cały show. Jednocześnie tańczy, śpiewa i nie słychać tego, że się męczy, bo ma kondycję. Ja umiejętności swoje aktorskie ćwiczyłem mm, na swój własny sposób, bo mnie zawsze brakowało tego czegoś w szkole. Za mało mi było roboty w szkole. Ja uważam, że szkoła za mało teatralna wymagała od studenta. To ja wiem, że to jest hamowa, no ale taka, taka, taka jest moja opinia. <clears throat> Ja sobie wymyśliłem system siedem. System siedem polegał na tym, że jak profesor zadawał jedną scenę, jakąś tematyczną na przykład. Scena polegała na tym, że zatrzymujesz samochód, jesteś autostopowiczem, wsiadasz do samochodu i dzieje się coś dziwnego. Masz wymyślić co, w każdym razie puenta musi być rozpoczęcie akcji, kulminacja i zakończenie jakieś, dobre albo złe. Więc jak profesor zadał jedną scenę, ja robiłem siedem scen na ten temat, różnych. A jak zadał trzy, to nie robiłem siedem dodać dwie pozostałe, czyli dziewięć, tylko robiłem trzy razy siedem, dwadzieścia jeden. Założyłem sobie na pierwszym roku taką pętlę na szyję, ale miałem wielki kompleks takiego chłopca z prowincji, więc chciałem, chciałem się na tym roku utrzymać i nie wylecieć. I pracowałem bardzo często, bardzo gęsto i więcej niż koledzy. Pewnie to się opłacało później, tak czy inaczej. Jeszcze drugą metodę sobie wymyśliłem. <clears throat> Zawsze w, te, w, te, w radio na trzecim programie, to była trójka, zapraszamy do trójki, przed północą, przed odegraniem hymnu, piętnaście minut aktor lub aktorka czy czytał lub czytała jakąś powieść. Powieść w wydaniu radiowym. I na przykład, pamiętam to na pierwszym roku, pani Anna Seniuk szuka, czytała jakąś, jakąś książkę
Długie piętnaście minut. Weronika bardzo nie lubiła zostawać sama w domu.
i wymyśliłem sobie ćwiczenie, które polegało na tym. Ćwiczyło pamięć, refleks i dykcję i interpretację. Anna Seniuk czytała książkę na przykład. Dawno, dawno temu w, w bogatym kraju żył sobie król, tak? I ona czyta następne zdanie, a ja powtarzam to pierwsze zdanie po niej, inaczej je interpretując. Jednocześnie muszę zapamiętać, co ona czyta dalej, żeby powiedzieć to dalej znowu inaczej. I to był, uważam, bar... Ja byłem spocony po takiej jeździe, ale rzeczywiście nauczyło mnie to takiego pewnego sprytu później w zawodzie aktorskim. Bardzo szybko zapamiętywałem kwestie kolegów. Jak oni zapominali, to ja im podrzucałem.
Ćwiczyło pamięć, refleks, wszystko. Takie, takie ćwiczenie. A poza tym trzeba mówić dbale. To, o co ja dbam u swoich dzieci, u dzieci przyjaciół, u moich znajomych. Poprawiam ich po prostu, kiedy źle mówią. Zauważcie, że wszyscy witają się w ten sposób. Dzień dobry, dzień dobry. Nikt nie mówi w Polsce dzień dobry. Nie otwiera paszczy dzień, tylko mówi dzień dobry. Wszyscy, tylko trzeba się wsłuchać. Za chwilę, może za parę lat będziemy pisać już dzień dobry, bo język, ten, który się mówi, przenosi się potem na język pisany. Więc zwracam uwagę na to, jak inni mówią i na siebie, jak robię, jak yy, walę babole. Mówi się, u nas w żargonie się mówi, o, zafaflunił coś. Zafaflunił, czyli nie słychać, co powiedział. Takie, no powiedz jeszcze raz, chłopie, bo przecież nie wiadomo, co powiedziałeś, nie? Więc to jest takie podstawowe ćwiczenie, czyli wymaganie od siebie i od kolegów, żeby mówili wyraźnie i w miarę głośno. W miarę głośno znaczy na swoim, na swojej średnicy głosu. Każdy ma <clears throat> swój charakterystyczny głos. Ktoś mówi, o panie Pazura, nie poznałam pana, bo pan brodę zapuścił, ale po głosie pana poznałam, mimo że głos mi się zmienił.
Strzelają ze wzgórza, ruchy, ruchy, ruchy! Ja mówiła, że nawet jak jest źle, trzeba widzieć świat w tęczowych barwach.
Ale jest jakiś tam tembr charakterystyczny. Każdy go ma. Rozumiecie? Każdy. Tylko trzeba znaleźć swoją średnicę głosu. Jej się szuka w ten sposób. Jej się szuka w ten sposób. Widzicie? Zafafluniłem się, poprawiłem. Jej się szuka w ten sposób, że robi się od góry do dołu, puszcza się nosem dźwięk. Robi się tak. Hmm, I tam, gdzie się zatrzyma, to jest twój głos. <clears throat> Najlepiej to robić pod prysznicem, kiedy jesteś zamknięty. Bo ten głos jest skupiony i słyszysz siebie fajnie, nie? Możesz się nie kąpać, możesz wejść w ubraniu. Czyli jest takie hmm, a, to jest mój głos. I ja tym głosem powinienem operować, bo ja wiem, że ta średnica głosu rozejdzie się wszędzie i będzie ją wszędzie słychać. A jeżeli udajesz jakiś inny głos, to nie masz tej gwarancji, że jesteś słyszalny w drugim, trzecim, czwartym, piątym rzędzie. Możesz być aktorem pierwszorzędnym, czyli że słychać cię tylko w pierwszym rzędzie. No takie pierwsze pytanie, jak ćwiczyć umiejętności aktorskie? Przede wszystkim trzeba dużo czytać, dużo wiedzieć. No. I sprawiać sobie przyjemność tymi ćwiczeniami. Bo jeżeli one, one sprawiają wam y, trudności i wam się nie chce, to dajcie sobie spokój z aktorstwem. Nie ma innego wyjścia.
Wystarczy, że odpowiesz sobie na jedno zajebiście, ale to zajebiście ważne pytanie. Co lubię w życiu robić? A potem zacznij to robić.
Drugie pytanie, bardzo ważne uważam. Czy umiejętności taneczne i muzyczne są niezbędne do zostania dobrym aktorem albo aktorką? Według mnie absolutnie są niezbędne. Sorry.
Ja zaśpiewam.
Piosenka radiotelegrafisty. Trzech synów matka miała, dwóch słynęło z mądrości, a trzeci, co był głupi, poszedł do łączności.
Tak mi się wydaje. Dlatego, że e, każdy tekst ma swój rytm. I potem reżyser z aktorem, który nie ma słuchu ani poczucia rytmu, ma duży problem i w teatrze, i w filmie. E, film to rytm. Juliusz Machulski podobno, jak się zapytali, kurczę, jak ty pomontowałeś ten Vabank, że on wyszedł, że to amerykańskie kino jest.
Coś nieprawdopodobnego.
A on podobno wziął film Lelusza w szkole filmowej na stół i pociął je na kawałki, na sceny. I zaczął to po prostu mierzyć centymetrem. Okazało się, że Lelusz, to wybitny reżyser, e, montował w rytmie walca. I ten rytm przechodził na, na widza. Walc jest taki raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, dwa wolne, szybkie, dwa wolne, szybkie. To jest walc. On płynie do postaci tego. I ten filmy Lelusza też tak płyną. Nikt nie zastanawiał się dlaczego. Zobaczcie, ilu jest studentów, ilu jest reżyserów, studentów reżyserii. Nikt nie pokwapił się, żeby zrobić to podstawową rzecz. Wziąć film artysty geniusza, pociąć go na kawałki i zobaczyć, jak on jest zbudowany, z jakich cegieł. A Julek Machulski to zrobił. I wiedział, że facet montuje dwie szybkie, jedną długą scenę. Dwie szybkie. I ten rytm, my jako widzowie poddajemy się temu rytmowi. I no to jest rytm muzyczny, prawda? Jeżeli nie wiesz, co to jest półnuta, ćwierćnuta, to są wartości metryczne. Najwięcej kłopotów u studentów w szkole teatralnej, e, najwięcej kłopotów studenci mieli z lekcjami rytmiki. Bo rytmika to był rzeczywiście pioruńsko ciężki przedmiot, dlatego że ja byłem po szkole muzycznej i rytmicznie byłem bardzo dobry, a też miałem mega kłopot na zajęciach z rytmiki. Wyobraźcie sobie, że biegniesz nogami, masz średniówkę raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa i biegniesz dookoła sali, a jedną e, ręką podnosisz ósemkę, czyli jak tu masz raz, dwa, to musisz dwa razy szybciej, raz, dwa, raz, dwa, bo ósemka jest dwa razy szybsza, prawda? Dwie ósemki wchodzą na jedną ćwierćnutę. A trzecią kręcisz kółka, znaczy drugą ręką kręcisz kółka szesnastki, takie raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, na każdą ćwierćnutę cztery szesnastki. Można oszaleć. No. A jak jeszcze się robiło pa, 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 synkopę na przykład. No, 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 także to To jest podstawa, to jest baza. Mickiewicza jak recytujesz. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Trzynastozgłoskowiec. Po siódmej sylabie jest tak zwana e, taka pauza. E, Jezus, średniówka to się nazywa, widzicie? Wujek zapomina. A na końcu jest cezura i musisz w tych momentach zrobić przerwę, pauzę, albo myślową, albo konkretną, dlatego, że taki jest rytm wiersza. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię cenić trzeba, ten tylko się dowie, kto cię stracił dziś piękność twą w całej ozdobie, widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. A, i tu jest właśnie ten haczyk. W, e, ja uczyłem się łaciny w szkole e, średniej i tam w ogóle były inne war- były wartości, tak jak w nutach, wartości w mówieniu. Były jamby, trocheje, spondeje. To jest muzyka, to jest rytm. Bez tego być aktorem, no można, ale słabym. Am- amatorem takim, tylko co to kocha, ale nie umie. No, to też tak bywa. Także to jest baza. Baza. Ja sam poszedłem do szkoły muzycznej, jak wiedziałem, że będę zdawał do szkoły teatralnej, no, żeby się sprawdzić, czy, czy ja się nadaję. Trzeba umieć te rzeczy. Poza tym mogłem tańczyć w tańcu z gwiazdami, nigdy się nie zdecydowałem, bo byłem dobry. Naprawdę miałem ksywę Barysznikow na balecie w szkole teatralnej. Ale już tak publicznie pokazać swoje wigibasy, to już, już mi nie było stać. Widzicie? Jaki wujek jest skromny?
Niech się dzieje, co chce. Nam nie może być źle.
Trzy. Czy możesz polecić jakieś źródła wiedzy teoretycznej, tytuły książek, autorzy? I to tak samo są dwa takie podobne pytania, bo drugie jest, jakie są różne metody i techniki aktorskie. Otóż podstawową techniką aktorską na świecie, według której uczy się wszędzie na świecie, jest metoda Stanisławskiego. No. Metoda Stanisławskiego, on napisał taką, y, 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 chyba dwie książki, napisał takie podstawowe, te, które ja czytałem. Praca aktora nad rolą i praca aktora nad sobą. Takie dwie książki, zdaje się, już nie pamiętam w tej chwili. I właśnie Stanisławski, rosyjski artysta, teoretyk sztuki, Wyobraźcie sobie, że cała metoda aktorska amerykańska w najsłynniejszej szkole aktorskiej na świecie, to jest szkoła Lee Strasberga w Nowym Jorku, to w Nowym Jorku Lee Strasberg całą szkołę ustawił na metodzie Stanisławskiego. Ona polega na tym, że dopiero jak przeżyjesz tę emocję, która jest zapisana, wtedy jesteś prawdziwy. Na tym polega Stanisławski. Wszystko bebechy. Oczywiście pamiętajcie, że e, to tak jest tak jak z religią. E, dopóki nie jesteś fanatykiem, to wszystko jest fantastyczne. Tak samo jest z metodą Stanisławskiego. Otóż fanatyczni wyznawcy Stanisławskiego dostawali takiej korby od jego nauk, że wyobraźcie sobie Hamleta, grali tak naturalnie, że jak kończyli spektakl, przecież tam wszyscy giną. Ginie Hamlet, no, no wszyscy, wszyscy, i ojciec, i, i ojczym, i, i matka, i, i ten, i, i, i kochanka, wszyscy giną. Jego przyjaciele giną, tylko zostają ci, co przychodzą. Fortinbras przychodzi, bo, bo, bo wygrał. I, i wyobrażacie sobie te, tych wariatów, którzy na końcu nie kłaniali się na końcu sztuki Hamlet i wszyscy główni bohaterowie, tylko <laughs> kłaniali się. Ci statyści, co przyszli na końcu mówią, o, pozabijali się. To oni się kłaniali, bo tamci naprawdę nie żyli. Jakiś obłęd. No. To był Stanisławski, ale jeszcze nasz wielki Polak Jerzy Grotowski.
Słowem, jeżeli wyeliminuje się wszystko, a jeżeli wyeliminuje się charakteryzację, to to, co zostanie, to zostanie dwóch ludzi, dwie grupy ludzi, aktorzy i widzowie.
E, słynny teatr Grotowskiego. On studiował w Japonii, jeździł do Indii. On stamtąd przyniósł e, nową koncepcję sztuki aktorskiej. Że tam, tam ci aktorzy biegali, leżeli na, na tych, na posadzce, takie wchodzili, wprowadzali się w trans. I generalnie u Grzegorskiego i jeszcze jeden Polak był wybitnym teoretykiem teatru. O nim powstaje film, który produkuje zresztą i gra w nim główną rolę Borys Szyc. To jest film o Kantorze. Tak, który miał swój teatr w Krakowie, a zjeździł cały świat. U Kantora w ogóle być aktorem to było co, to straszne. Dla mnie aktor u Kantora to był popychle. Kantor, <laughs> przepraszam, tak wujek mówi. Kantor chodził po scenie, tymi aktorami kierował, kombinował. No, powiem wam, to, no, to był dziwny teatr. Tak samo jak, jak Grotowski, ale Grotowski zrobił niesamowitą karierę międzynarodową. Podobno Robiąc y, y, numer. Bo tak jak teraz, jak zrobisz y, skandal, to może to cię wywindować. Tak kombinują właśnie tacy, tacy y, odmurzeni reżyserzy, jak ten gość, co przyjechał, zrobił klątwę, taki gość z kraju pasterskiego. Przyjechał tutaj, zrobił spektakl. Nawet nie wiem, jak się nazywa, bo to, bo to nie jest istotne. Spektakl. Zrobił wydarzenie. E, tak wtedy okazało się, że e, Grotowski podobno, rzekomo, jak zaproszono go do Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej na jakiś wielki festiwal, e, dali mu wielką salę, on mówi, ale to nie jest sala dla mojej sztuki, okej? To jest, ja potrzebuję coś mniejszego. I obok, jak to w Ameryce, kościółek stał. Przez ludzi, że tak powiem, rzadko odwiedzany, jak to w Ameryce. I on mówi, o, w tym kościele jest fajna akustyka, fajna, fajne posadzki, fajne światło. Tu aktorzy zrobią performance. Moi aktorzy, ja, Jerzy Grotowski. To były chyba lata siedemdziesiąte ubiegłego stulecia. I ten słynny Grotowski wpadł na genialny pomysł, że nie wpuszczą najznamienitsze osoby. I podobno żony, czy tam jakieś kuzynki Kennedy'ego z rodziny Kennedych nie wpuścili. Tam oczywiście była prasa, afera na całą Amerykę. No bo tak, sprzedali załóżmy sześćset biletów, a do kościółka wchodziło dwieście ludzi. Do czterysta nie wolno było wpuścić. Kogo nie wpuścili? Najważniejszych, bo o tym gazety będą pisały. I wtedy jego kariera juch, poszła do góry. Ale wybitny był rzeczywiście. Pamiętajcie, my Polacy mamy najwybitniejszych teoretyków i praktyków teatru. I do nich właśnie należał i Grotowski, i Kantor, i w tej chwili też mamy Jarzynę, mamy i Krystiana Lupę. To są wybitni, wybitni ludzie i od nich się trzeba uczyć. Przechodzimy do, do kolejnej jakby tury pytań, które są już mniej takie rozgadane przez wujka. Na przykład jak dostać rolę w filmie, jak wygląda proces, gdzie się zgłosić. Ale za, z jakiej racji masz dostać rolę w filmie? Jesteś aktorem? No z jakiej racji masz dostać rolę w filmie? W filmie możesz statystować, jak nic nie umiesz, dopiero, dopiero ten. Możesz próbować robić jakąś karierę, ale jak dostać rolę w filmie? Dzień dobry, przepraszam bardzo, jak dojść do filmu? Prosto i na prawo. No, nie ma inaczej. No. Najpierw trzeba coś umieć, dopiero się zgłosić do agencji aktorskiej i, i startować w, w tak zwanych castingach.
Dzień dobry, jestem dobry. We wszystkim wszystko zrobię. Lubię i miłość, i seks, i wojnę, i pokój, i jestem naturalny, naturystą jestem.
Wujek startuje do dziś. A proces wygląda dochodzenia do aktorstwa taki, że trzeba mieć co najmniej maturę, a potem pójść na studia wyższe. A jak nie, no to nie. No to tyle.
O, i kolejne pytanie, które się z tym wiąże. Czy szkoła aktorska, jest, aktorska to podstawa? Czy uważasz, że można być wybitnym aktorem, aktorką bez przygotowania akademickiego? Czy znasz takie przypadki? Znam. Historia zna takie przypadki. Yy, Harrison Ford.
Tell Jabba that I've got his money.
Song pichale. Marakamti makichisa. Jabba waninchikoq pamushani kaytani wañarusqa. Ch'askiñawi kuchusu.
Yeah, but this time I've got the money.
On był drwalem. No i spodobał się reżyserowi i zagrał w, w Gwiezdnych Wojnach. Ale w międzyczasie reżyser mówi, no ale musisz, świetnie wyglądasz, masz głos, ja widzę w tobie iskrę Bożą, ale jednak te przygotowania musi, poszedł na jakieś kursy i potem już powoli zdobywał doświadczenie w filmach. Oczywiście, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi potrzebuje szkoły aktorskiej i dla, dla mnie była konieczna. Ja pojęcia nie miałem, co to jest aktorstwo. Myślałem, że to jest recytowanie wierszyków, tak mi pani mówi od polskiego. Bzdura, to nieprawda. To zupełnie inna para kaloszy. Ale są osoby, którym szkoła aktorska nie jest potrzebna. Olaf Lubaszenko na przykład.
Broni!
Ty młody, jaki my tu mamy kod?
Nie wiem, kurwa, pistolet mi daj! Wujek, kurwa, w naprawie!
O Jezu, zostaw!
Puść mnie, zamknij się!
Tu motel jedynka. Młody!
Zaczął pracować w filmie, jak miał dwanaście lat. Wygrał casting do Kamila Kuranta, tak? Potem się dokształcał, dokształcał, zdawał na reżyserię nawet w międzyczasie. I oczywiście przez swoją skromność yy, zrobił papiery eksternistycznie, zdawał przed komisją, przed kolegami, już jako dojrzały aktor z wielkim dorobkiem międzynarodowym. A jednak to był jego ukłon do naszego środowiska, że zostanie aktorem, tak jak my wszyscy, którzy jesteśmy po szkole. To samo zrobił Daniel Olbrychski, który od pierwszego roku szkoły teatralnej został wyrwany ze szkoły przez pana Andrzeja Wajdę i grał w Popiołach, w, w, u pana Andrzeja Wajdy, jako młodziutki chłopak. Utalentowany, nigdy nie miał czasu skończyć szkoły, bo już pracował. Czyli ta iskra Boża i ten, ten element umiejętności, które, które się ma, one potrafią być od urodzenia, a niektórzy muszą sobie je uświadomić, więc potrzebują szkoły, a niektórzy muszą się nauczyć i to nawet szkoła nie pomoże. Na tym to polega. Aktorem się trzeba urodzić, tak mi się wydaje. A, ale szkoła jest, jak sama nazwa wskazuje, szkoła szkoli, a na uczelni się człowiek uczy.
Więc y, są przypadki, że nie trzeba, ale generalnie polecam. Jak można wyróżnić się spośród wielu innych młodych aktorów i aktorek? No talentem się można wyróżnić. A jak na siebie zwrócić? Ja chyba rozumiem to pytanie, bo wyróżnić się to się wyróżniasz w pracy, musisz być po prostu najlepszy. Ale jak y, zwrócić na siebie uwagę? Chyba o to chodzi w tym pytaniu. No to kiedyś trzeba było być freakiem, czyli takim wariatem. W szkole teatralnej bardzo często było coś takiego, że jak było pięciu zdolnych facetów, który, którzy zdawali w danym dniu do szkoły teatralnej e, i nie, nie wiadomo było, którego, na którego, bo jednego można było wybrać z pięciu, bo jest ograniczona ilość miejsc, no to się pięciu wołało na scenę. I dawało im się to samo zadanie. I komisja patrzyła, kto najbardziej ściąga na siebie uwagę. I na przykład pamiętam taki kolega Marek Sawicki, jak zdawał, no to wszyscy pięć, pięciu chłopaków dostało tego. Jesteście komentatorami sportowymi. Proszę bardzo. I każdy tam. Poszedł z lewej, poszedł z prawej. I się przekrzykiwali, przekrzykiwali. I on tak popatrzył, że się wszyscy przekrzykują. Mówi tak, przepraszam, mam i wziął papierosa, podchodził. Kolego, daj, nie masz ognia? E, nie masz ognia? No wszyscy tylko na niego patrzyli. Zagrał numer. Wszyscy grali wprost, a on zagrał. Dlaczego komentator sportowy ma się wydzierać do mikrofonu? On był komentatorem sportowym, który ma w dupie swoją pracę i nie zapali szluga. Wow! No to to jest numer. Czasami oczywiście były takie legendy na, na egzaminach wstępnych, jak zwracano na siebie uwagę właśnie inteligencją, błyskiem, jak y, Stefan Friedman. Przyszedł pan profesor Rudzki i ten, y, było gorąco w sali i, i Stefan Friedman mówi: panie profesorze, czy mogę otworzyć okno, bo jest bardzo gorąco? On mówi, niech pan otworzy. E, orłów tu nie ma, nikt nie wyleci. No i Stefan otworzył ten. Zajęcia się skończyły, pan profesor wychodzi, a Stefan do niego: pan profesor też drzwiami? Także no, po prostu to jest... Ja zrobiłem taki numer z panem profesorem jednym. Wyszedłem do toalety na zajęciach i pan profesor, nie powiem nazwiska, mówi, a zrobimy Pazurze numer. A tu tego nie. On wróci, a ja mu powiem Pazura, z toalety wróci. O, o, o. A ja mu powiem Pazura, jak było. No, ja o tym nie wiedziałem. Tak przygotował klasę. No ja wracam z tych zajęć, tak, Pazura! Do klasy. Oko. Jak było? Ja mówię, palce lizać. No i <laughs> jeden zero. W każdym razie, no to jak zwrócić, na, to jest zwracanie na siebie uwagi. Oczywiście jest jakiś tam błysk. Na co dzień się wygłupiałem. Miałem tych, tych takich numerów w rękawie bardzo dużo, które, które wystarczyło zastosować. I tak się pracuje, pracuje na przykład w kabarecie. Wiem, że Zenek Laskowik zawsze mówi, że miał nieprzespane noce, bo kombinował, co zrobi, kiedy mu z tamtej strony padnie coś takiego.
I miał po dwie, trzy możliwości odpowiedzi. Były rzeczy, które go zaskakiwały, ale korzystał z tego, co już sobie nabudował. To jest przede wszystkim totalne skupienie. Teraz jest taki moment, że ludzie zwracają na siebie uwagę w ten sposób, że są wariatami, nie? Że im zrobię głupiej, tym będzie fajniej. Ja uważam, że nie, że ten czas się skończył i w tej chwili najbardziej e, w cenie będzie normalność. I na tle wszystkich, jak będziecie zdawać do szkoły teatralnej, jak zobaczycie dookoła siebie wariatów, to bądźcie, po prostu bądźcie normalni i wtedy będzie was widać. Popatrzcie na świat dookoła. Normalnych widać. A nienormalnych tak już jest za dużo. Oni się już zlali w jedną masę. Teraz normalność będzie w cenie. Bardzo wysokiej cenie. Jest jeszcze kilka pytań, na które już nie zdążę odpowiedzieć, ale mi się wydaje, że o aktorstwie można mówić w nieskończoność, zwłaszcza aktor, nie? Takim, z takim doświadczeniem jak ja. Dziękuję wam za, za, za uwagę. Zapraszam cały czas do oglądania mojego kanału. Wiem, że jest was coraz więcej. Pękło czterysta tysięcy już dawno, słuchajcie. Za to wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się, lajkujcie. Eee, no i co? Na wujka Czarka możecie liczyć. Spotykamy się za tydzień. Pa!